Miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła. Co ty tyż mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała, spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek, siostro. Oddaj mi, bo i cóż będzie, bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek, czy wierzbowe liście. I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty, o nie, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. I ja się boję? Połóż się na ziemi, połóż. Ha, zabija.